Ewa Błachnio, znana i ceniona artystka kabaretowa, nie mogła zaprezentować się podczas swojego planowanego występu w Sierpcu z powodu nieprzyjemnego incydentu, który miał miejsce na drodze. Wydarzenie to Ewa postanowiła skomentować na swoich profilach w mediach społecznościowych, dając w ten sposób znać swoim fanom, co się wydarzyło. Artystka miała zainaugurować spektakl zatytułowany Naród wspaniały, tylko ludzie. Jednak w drodze na scenę doszło do wypadku samochodowego, który uniemożliwił jej dotarcie na czas. Pomimo trudności, jakie ją spotkały, Ewa Błachnio dzieliła się z obserwującymi informacjami na temat zdarzenia oraz zdjęciami miejsca wypadku za pośrednictwem Instagrama. W wyniku niekorzystnych warunków pogodowych, które towarzyszyły jej podróży, istnieją przypuszczenia, że mogły one przyczynić się do tego niefortunnego incydentu. Szybko pojawiły się komentarze pełne wsparcia od jej fanów, którzy echowali ulgi, że Ewa oraz towarzyszący jej pasażerowie wyszli cało z tego zdarzenia. Zdrówko, cieszę się, że wszyscy jesteście cali. Oraz trzymajcie się dzielnie. To tylko niektóre z wielu pozytywnych wiadomości, które otrzymała. Na zakończenie Błachnio zapewniła, że wkrótce ogłosi nowy termin swojego występu, zachęcając wszystkich jednocześnie do zachowania ostrożności na drogach. Oczekuje się, że nowe daty będą dostępne w najbliższych dniach, co z pewnością ucieszy wszystkich jej fanów. Dla przypomnienia, warto dodać, że w tym samym czasie odbywały się inne nieszczęśliwe incydenty na drogach. Na przykład Ryszard Rynkowski został uszkodzony w tym samym momencie, co stawia pod znakiem zapytania bezpieczeństwo na polskich trasach. Takie zdarzenia tylko umawiają społeczeństwo do refleksji nad tym, jak istotne jest dbanie o bezpieczeństwo w ruchu drogowym, a także o cierpliwość i wyrozumiałość w codziennych zmaganiach związanych z podróżami.